Zabieg wstrzyknięcia kwasu hialuronowego w usta polega przede wszystkim na właściwym jego zaprojektowaniu. Dlatego że wykonywanie ust na zasadzie e, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie zabiegu, to najczęściej jest katastrofa. E, usta trzeba dokładnie sobie rozplanować. Zmieniamy usta poprzez zaznaczenie ich konturu, poprzez projekcję, czyli wysunięcie ust do przodu oraz poprzez objętość, czyli zwiększanie ich wielkości.
Decydując się na ten zabieg, musimy liczyć się z tym, że korekcja ust pociąga nieraz za sobą dodatkowy ostrzyk, na przykład w okolicy kości policzkowych. Wypełniając bowiem tamte okolice w sposób naturalny podnosimy kąciki ust. Zabiegi związane z wykorzystaniem igły kojarzą się z dużym bólem. Czy istotnie jest to aż tak bolesne?
Są pacjentki, które nie chcą żadnego znieczulenia i twierdzą, że one nie czują bólu. Są pacjenci, którzy czują niewielki ból, wtedy wystarczy krem znieczulający i zabieg jest dla nich bezbolesny. I są pacjentki, które są bardzo wrażliwe na każdy ból i wtedy stosuje się znieczulenie stomatologiczne.
Zabieg powiększania ust igłą jest bardzo krótki, bo zajmuje zaledwie kilkanaście minut. Niestety nie można po nim od razu wrócić do pracy. Potrzebny jest okres rekonwalescencji.
Po zabiegu zalecenie podstawowe to jest ukryć się, czyli nie pokazywać się przez najbliższe trzy dni.
Pierwszego dnia po zabiegu usta są za duże i obrzęknięte. Jest to efekt głębokiego działania igły.
Drugi dzień po zabiegu jest dosyć znaczny obrzęk i wtedy najlepiej się nikomu nie pokazywać. Natomiast trzeci dzień to zaczynamy wracać do normy. Czyli czwartego dnia pacjent zaczyna być zadowolony, a siódmego dnia jest już bardzo zadowolony. Usta jednakże najpiękniej zaczynają wyglądać w czternaście do dwudziestu jeden dni po zabiegu.
I ten efekt w zależności od danej osoby powinien utrzymywać się od dwunastu miesięcy do półtora roku.
Należy pamiętać, że efekt, gdyby był dłuższy, byłby niekorzystny dla pacjenta, w związku z tym, iż twarz nasza się zmienia i może się okazać, że usta sprzed dwóch lat nie pasowałyby już do reszty twarzy.
I na koniec nasza ulubiona kwestia. Chodzi rzecz jasna o cenę powiększania ust igłą.
Koszt pojedynczego zabiegu nie jest duży, to jest zaledwie tysiąc dwieście złotych, a zabieg zajmuje około półtorej do dwóch godzin, do dwóch godzin z analizą i rozmową z lekarzem. Później wyłączenie z życia trzy dni. Także tak naprawdę jest to coś, co można zrobić sobie w piątek, a w poniedziałek już przyjść do pracy i nikt nie będzie wiedział, że byliśmy u lekarza.